Od nonszalancji i indywidualności. Przez walkę i determinację. Aż do tego momentu. Wiesz, jakie to uczucie, kiedy ty, jak i twoja drużyna gra, poprawia umiejętności, zmienia się na lepsze. Ja wiem i widzę, że przez 8 meczy, które zagraliśmy w tym sezonie, udało się dotrzeć do tego ostatniego. A wszystko dzięki drużynie. Jak miałem 11 lat, zacząłem grać w kosza. Marzyłem, żeby trafić do NBA. Kozłowałem, rzucałem, biegałem. Musiałem być lepszy. Rok później. Lepiej, celniej, szybciej. Musiałem być lepszy. 10 lat później. Nie trafiłem do NBA. Ale nie wiedziałem, że NBA trafi do mnie. Liga, treningi, drużyny z NBA, draft. Wszystko, o czym marzyłem, było w zasięgu ręki. Wystarczyło wejść na stronę Draft Camp i chociaż przez 9 dni poczuć się jak w najlepszej lidze świata. Ty też już nawet w wieku 10 lat możesz trafić do NBA. Wystarczy się zapisać na Draft Camp. Jestem Huderlok, a to jest seria z YouTube'a na parkiet. A w niej wielki finał Śląskiej Ligi Koszykówki. I straciliśmy piłkę. Był za szybki. Spróbujcie wczuć się w moją postać. Dzisiaj będziecie mną. Dobra, muszę pilnować środka, żeby na mnie wjechali. Nie miniesz mnie, na pewno mnie nie miniesz. Pas? O, piła na ziemi! Ajaj, dobra, mam ją. Dobra, lecę. O, tylko jeden przeciwnik, zagram z nim. Albo nie, jednak podam. Dobrze, że Kamil trafił. Dobra, zbiorę i trzeba napędzić od razu grę. O, Paweł jest wolny. A masz tą piłę. O, jak fajnie podałeś! Dobra, nice. Mamy kolejne punkty, robimy swoją przewagę. Nie dam ci siebie minąć. Zbyt bardzo chcę wygrać ten mecz. No, mieszkamy tą piłę, już mamy! Aj, dobra, chociaż sporny. Dobra, zbiorę. Aj, Paweł, czemu mi zabrałeś? Kurczę, nie widziałem, mogliśmy do siebie krzyknąć. Dobra, tego raczej nie trafi. O, Patryk jest wolny pod koszem. Dobra, mamy kolejne punkty.
Oni nie wracają, zdechną, kurwa, w drugiej kwarcie, biegamy.
Biegaj, biegaj, patrz, Patryk jest wolny. Super podanie.
Ale bydlek!
Chodź Kamil na handoffa, chodź, chodź, chodź. Dobra, są źle ustawieni, mijam. No trzymasz piłkę, ale też trzymasz mnie, no to jest faul. Dobra, minę w prawo. Kurde, ustał. O, Szymon jest wolny. Uuu, mamy kolejne punkty. Dobra, masz Michał? Albo dobra, chodź na handoffa. Kurde, strasznie zacieśniają.
Wow, druga trójka z rzędu! Kurde, zejdę pomóc Pawłowi. No nie, i tak to trafił? Dobra, dawaj szybko, szybko gramy. Przecież oni nie wracają do obrony. Dobra, spróbuję skończyć. Uff. O, mamy, daj, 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 daj. I lecimy od razu do kontry. O Boże, co ja zrobiłem? Dobra, ja wezmę piłkę. O nie, ale z prawej jeszcze był gościu. Dobra, nieważne, lecimy dalej. Jest ktoś wolny? Chłopaki, wystawcie się. O, Kamil robi pika. Dobra, floater. Kurczę, już się trochę zmęczyłem. Dobra, Kamil, wiedź, ja się ustawię na zerze. Dobra, traf to, traf to, traf to. Aj. O, Kamil wolny. Dobra, dawaj powrotne podanie. O, jednak Paweł wybiegł. Dobra, nice, ale dobra akcja. Kurde, truja. Dobra, zagram z nim, bo jest sam. Dobra, mamy. Nie, no kolejna trójka. Dawaj, Patryk, prowadź, ja lecę. Dobra, skończysz to raczej. Pendolino się dość rozpędziło. Kurde, kolejna trójka! Dobra, gramy, trzeba to odbić. Może rzucę po prostu pół dychę? O, Kamil zebrał. Aj, wypadło na aut. Zbiegnij sobie, Kamil. Dobry rzut. O, do mnie piła leci. Dobra, z rzutem. No, nie nabrał się. Dzięki za pika, Kamil. Aj, nogę mi podłożył. Traf, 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 traf. Nice. Fajnie, mamy oba. Teraz trzeba obronić i znowu trafić. Dobra, mam ją. Dobra, wybijają z autu, to może przychwycę. Ale gdzie jest mój? Aj, mogłem to wziąć. Dobra, obronię go chociaż. O kurde, ale podał. O, nie trafił. Dobra, aj, wypada mi. Dobra, mam ją. O, faul, dobrze, bo nie chciało mi się biec. Kurde, nikt nie wybiega do piły. Dobra, minę. Aj, ale gęsto! Aj, beznadziejnie zrąbałem. Znowu wszyscy nie wrócili. Siądzie znowu floater? Aj, chociaż zbierzcie, panowie. Aj, szkoda, znowu nie trafiłem. Dobra, pas, pas, pas. Z rzutem? A, mam cię! Dobra, znowu gęsto, oddaję. Super! Ej, szkoda, dobra, mamy! Rozszerzmy, rozszerzmy, panowie, znowu. Zagrajmy od nowa. Patrz, jestem wolny, Szymon. Dzięki. A rzucę. Uff, wpadło. Dobra, Patryk pokazał łapę. Aj, za gęsto się zrobiło, po co tak podaję? Kurde, Wiktor odpuścił, muszę pomóc. Aj, prawie zblokowałem. Kurde, zebrał. Aj, 2 + 1 przeze mnie. To teraz chociaż obronię. Wybiję przed dwutaktem. O, udało się. Dobra, Szymon rzuca. O, nie zostawił mnie, to sam biorę. Szybki rzut, bo łapy kładzie. Dobra, wyhaczyłem znowu faul. Traf, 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 traf. O, jaki kapeć. A, takie się nie liczą, dobra.
Dobra, oddam.
Aj, wygłupiłem się. Dobra, zostanę na środku. Dobiegnę do podania, jak mój dostanie. Dobra, 1 na 1. Nie dam ci rzucić punktów. Dobra, zdążyłem. I gramy na luzie. O, Kamil jak fajnie biega. Ja, znowu mamy punkty. O, przewaga 3 na 2. Podam no look pasa. Aj, czemu trafiłem w nogi? O, jak blisko podszedł, mijam. Do mnie podchodzą? Pas. No i super, Kamil, mamy to. Wow, udało się, nice.
Udało się zakończyć sezon. Jeszcze nas czeka mecz o awans do pierwszej ligi. Będziemy grać z Dzikami. Jak wygramy, to awansujemy do pierwszej ligi, bo to jest ostatnia drużyna po prostu z pierwszej. No i zobaczymy, jak to się potoczy. Sezon zakończony, udało się wygrać. Fajna zabawa była. Zobaczycie jeszcze ostatni mecz z YouTube'a na parkiet, a na lato szykuje się naprawdę ciekawa seria odcinków. Dzięki, na razie.
Udało się zwyciężyć ligę. Wszystkim serdecznie dziękuję, że kibicowaliście, bo udało się zdobyć mistrzostwo, a przy tym się mega dobrze bawiłem, bo to koszykówka. Dziękuję wszystkim za odcinek i daj znać w komentarzu, czy ci się podobało. Na razie.